Wracając do składanek Gdynia i Fala 2, to kolejnym bardzo ważnym zespołem, którego utwory znalazły się na tych płytach, jest Bielizna. Zespół powstał w roku 1985. Jego twarzą i głosem do dzisiaj jest Jarek Janiszewski. Jarek Janiszewski. Warto wspomnieć, że na początku zespół nazywał się Bielizna Geringa, tyle tylko, że na koncerty zaczęło przychodzić coraz więcej skinów. W związku z tym najpierw skrócili nazwę do Bielizna G, no a potem została sama Bielizna. Z dzisiejszej perspektywy Bielizna jest równie, a może nawet bardziej znanym zespołem niż Apteka i właśnie jednym z tych niewielu, którym udało się osiągnąć ogólnopolską sławę, przetrwać i w jakimś tam formacie funkcjonować do dzisiaj. Na Gdyni pojawia się debiut fonograficzny Bielizny, czyli utwór Miłość w Jugosławii. Z kolei na Fali 2 jest ich pierwszy przebój z rozgłośni harcerskiej, z alternatywnej listy przebojów, czyli RPA, albo Witamy w RPA.
Wokół dźwięczy głos tajniaków, którzy obcych bronią barw. Witamy w RPA. Słychać cyniczny śmiech, myślę, choć nie ma mnie czas, w którym rządzi strach, zgotował mi biały cham.
W roku 1988, tak mówi Wikipedia, albo 1989, tak jest napisane na stronie aktualnego wydawcy Bielizny, czyli SP Records, albo w roku 1990, jak podaje Encyklopedia Polskiego Rocka, Bielizna wydała swoją pierwszą płytę zatytułowaną Taniec lekkich goryli. Dzisiaj uważa się, że to jest ich najlepsza płyta. Rzeczywiście to, co jest dosyć charakterystyczne, to sporo tam rocka. Takiego spod znaku bardziej nawet rockabilly niż punka, no ale prawda też jest taka, że charakterystyczne nosowe śpiewanie Janiszewskiego powoduje, że czego by Bielizna nie grała, to i tak zawsze będzie to brzmiało w jakiś tam sposób podobnie. Janiszewski też jest tym autorem, który lubuje się w tekstach prześmiewczych, w tekstach dowcipnych, w związku z tym to są te dwa elementy, które na płycie dominują.
Ostatnia płyta Bielizny, obrazki z wystawki, wyszła bodajże w roku 2009. Jak dzisiaj zespół funkcjonuje, trudno mi powiedzieć, natomiast na pewno jakoś tam działa. Sam Janiszewski sobie pozwalał na różnego rodzaju projekty poboczne. Tym najbardziej znanym jest projekt Czarno-Czarni, który zrobił z muzykami zespołu Big Cyc i to właśnie z tego projektu, z projektu tej płyty pochodzi największy przebój, najbardziej dochodowy przebój dla Janiszewskiego, czyli kawałek Nogi.
Chcę oglądać twoje nogi, chcę, byś założyła mini. Ślimak dziś wystawił rogi, a ty pokaż swoje nogi.
Zespołów, które pojawiły się na obydwu składankach stworzonych, wydanych przez Tonpress, stworzonych przez Rudzieckiego, warto jest odnotować zespół Po Prostu, który działał od połowy lat 80., istnieje do dzisiaj, co ciekawe, w praktycznie niezmienionym składzie. Zarówno na składankach, jak i na najpóźniejszych płytach grają właściwie to samo, czyli uliczny, prosty, szybki punk. W sumie wydali 5 albumów, a na samych składankach pojawiły się ich 3 numery, wszystkie w bardzo podobnym punkowym stylu. Mnie osobiście takie granie nie przekonuje, ale kiedy znalazłem notkę na ich temat w internecie i poczytałem komentarze pod spodem, to okazuje się, że swoich fanów mają.
Ład, ład, bum, z, ład, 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 bum, z, ład, ład, bum, z, ład, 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 bum, z. Ingo pasa, ingo pana, ingo pasa, ingo pana, ina, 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 pana prośbę przypomina, manekina przypomina, pana prośbę przypomina, manekina przypomina, yeah!
Zdecydowanie lepsze wrażenie zrobił na mnie zespół Unrra. Zaczął na początku lat 80., skończył swoją działalność w roku 1988. Ich muzyka robi na mnie zdecydowanie lepsze wrażenie właśnie przez to, że jest mroczna, psychodeliczna. Bardzo ciekawe są tutaj, bardzo ciekawy jest tutaj duet wokalny damsko-męski. I rzeczywiście zarówno na Gdyni, jak i na Fali te kawałki są wciągające. Straszna szkoda, że są one tylko dwa.
Wejdź w deszcz, tak jak wchodzisz wciąż do domu, wejdź w deszcz. Tak jak co dzień w niebo wpadasz, wejdź w deszcz. Tak jak co dzień w niebo wpadasz, wejdź w deszcz, jak w siebie.
Największym zaskoczeniem na obydwu składankach jest zespół Rocka's Delight, który jako jedyny gra muzykę, którą da się jakkolwiek zakwalifikować, aczkolwiek jest to dosyć zaskakująca kwalifikacja, zważywszy na położenie geograficzne Trójmiasta, bo oto nad polskim morzem, które z natury jest chłodne i któremu z natury towarzyszy raczej wietrzna pogoda, pojawił się zespół, który grał klimatyczne, rasowe reggae. Duża szansa, że było to zasługą ich wokalisty, studenta medycyny, który pochodzi z Zimbabwe i który dołączywszy do zespołu Shesze, wspólnie z nimi zmienił nazwę i wszedł w klimaty reggae'owe. Utwory z obydwu składanek, a więc Frontline i Freedom, zostały odnotowane na alternatywnej liście przebojów rozgłośni harcerskiej.
Soldiers on the front line, soldiers on the front line, telling you, the battle is on, the battle is on. Oh yeah.
W latach 90. Rocka's Delight nagrali dwie płyty, zakończyli swoją działalność w roku 1996. Było jeszcze kilka zespołów na tych składankach, które po prostu polecam posłuchać, ale w ramach trójmiejskiej sceny alternatywnej funkcjonowały też zespoły, które nie znalazły się na tych składankach. Ten najbardziej znany to Dzieci Kapitana Klossa, zespół, którego liderem był Olaf Deriglasoff. On sam przyznaje, że właściwie nie czuł się członkiem tej sceny, raczej czuł się, że jest z boku. W dużej mierze dlatego, że muzycy sceny alternatywnej, muzyków sceny alternatywnej charakteryzował cynizm, a on sam czuł się punkowym idealistą. Najważniejszy koncert w karierze Dzieci Kapitana Klossa to był występ w Jarocinie w roku 1985. Ważny w dużej mierze dlatego, że to właśnie na tym koncercie powstawał materiał, był nagrywany materiał na film Fala i Dzieci Kapitana Klossa które wykonują w tym filmie utwór, swój flagowy utwór Pieśń o bohaterze, który zresztą jest o kapitanie Klossie i w którym mamy przewodni motyw ze ścieżki dźwiękowej do filmu Stawka większa niż życie. Fragment tego nagrania, tego koncertu, tego występu, tego utworu znalazł się w filmie Fala i jest chyba jednym z najjaśniejszych punktów tego filmu. Dzięki temu też Dzieci Kapitana Klossa stały się zespołem znanym w całej Polsce i dzięki temu mogli zagrać na przykład na Rób Reggae. Niestety nie udało im się nagrać płyty długogrającej. Tonpress i inne wytwórnie nie były zainteresowane ich materiałem i w końcu w roku 1986 Deriglasoff zakończył działalność zespołu i wyjechał do Niemiec. Wrócił z Kodymem, by w 1994 nagrać z nim płytę Menda. Na początku lat 90. pojawiła się druga fala alternatywy z Wybrzeża. Tyle tylko, że muzykę ich czołowych przedstawicieli, czyli Golden Life, Blenders i Illusion, już jest dużo łatwiej można zakwalifikować, ubrać w ramy gatunkowe. Muzycy tych zespołów, szczególnie Golden Life, przyznają, że oni po prostu wiedzieli, co chcą osiągnąć, w którą stronę chcą pójść i wiedzieli, że chcą żyć z muzyki, w związku z tym nie pozwalali już sobie na takie eksperymenty, jak to było w latach 80. No ale też nie ma co ukrywać, że przez to ich muzyka była jednak mniej pociągająca i dużo bardziej przewidywalna. Aczkolwiek nie ma co ukrywać, że szczególnie Illusion i Blenders swoje trzy grosze do tego rockowego ogródka polskiego wrzucili. W roku 1994 na Wybrzeżu powstał zespół Ścianka i on z kolei stał się takim zaczynem do powstania, wykreowania się nowej fali alternatywnego rocka. Tyle tylko, że ta fala była już ogólnopolska i z tej grupy wywodzą się takie zespoły jak Pogodno, Pustki czy Cool Kids of Death. Ale do tego jeszcze zdążymy dojść. W roku 2019 wyszła płyta Gdynia 1988-2018. Wydawcą i zapewne zleceniodawcą tego projektu było Muzeum Miasta Gdyni.
I ta płyta jest niczym innym jak hołdem dla właśnie tej trójmiejskiej sceny alternatywnej, a szczególnie dla tych zespołów, które znalazły się na składance Gdynia z roku 88. Na Gdyni 88-2018 możemy usłyszeć te same utwory, które były na pierwowzorze, ale no to nie to, że w innych aranżacjach, ale w zupełnie, zupełnie inne, zagrane przez współcześnie istniejące, funkcjonujące zespoły gdyńskie. I przyznam, że kiedy wsłuchałem się w tą płytę, to okazała się ona bardzo wciągająca. Od razu zamówiłem sobie winyl, niestety nie doszedł jeszcze, więc nie mogę wam go tutaj pokazać, aczkolwiek dostępny jest na Spotify, znaczy muzyka jest dostępna na Spotify'u, a płyta dostępna na stronie Muzeum Miasta Gdyni w bardzo przystępnej cenie, nawet z kosztami wysyłki, więc polecam zapoznać się z materiałem i ewentualnie zainteresować się kupnem. Tak czy inaczej, śmiało można powiedzieć na podstawie tej płyty, że alternatywa w Trójmieście, a przynajmniej w Gdyni, trzyma się naprawdę dobrze.
Wyjdź z mgły! Wejdź w deszcz, tak jak wchodzisz wciąż do domu, wejdź w deszcz. Tak jak co dzień w niebo wpadasz, wejdź w deszcz. Tak jak co dzień w niebo wpadasz, wejdź w deszcz. Jak w siebie.
Oczywiście nie omówiłem tutaj wszystkich zespołów z trójmiejskiej sceny alternatywnej. Tutaj całkowicie pole do popisu dla Was jako widzów. Na pewno część z Was pamięta jakieś inne zespoły, była na koncertach, więc wszyscy możecie tutaj w komentarzach sobie podzielić się swoimi wspomnieniami. Natomiast na pewno zachęcam do tego, aby się tą sceną bliżej zainteresować. Ja przyznam się szczerze, że przez długi czas ją dość mocno ignorowałem. No i to był błąd. Dość niszowe, ale wyjątkowe zjawisko na polskiej scenie rockowej, o którym również warto pamiętać.